Co tak naprawdę ta osoba chciałaby od Ciebie uzyskać? Sprawdźmy. Co ta osoba chciałaby od Ciebie uzyskać? Ta osoba bardzo chciałaby, żebyś stworzyła, stworzył jej rodzinę zastępczą, której nigdy nie miała. Widzi w Tobie ogromny potencjał na mamusię lub tatusia i ona bardzo chciałaby zaznać z Twojej strony tego, czego nie zaznała w domu rodzinnym. Czyli żebyś stworzył, stworzyła jej rodzinę zastępczą. Dla Ciebie nie jest to dobre rozwiązanie, natomiast ta osoba zdecydowanie potrzebuje się ukoić przy Tobie, otulić. Pytanie, czy masz ochotę być, <laughs> być, adoptować, <laughs> adoptować dziecko? Jeżeli tak, to ta osoba będzie Ci na pewno za to bardzo wdzięczna i pięknie się przy Tobie może ukoić. Natomiast czy Tobie o to chodzi?